Jarek przygotowuje się do egzaminu z literatury, ale jego siostra uważa, że to nudy. Wystarczy! Mam już dość twoich pop-itów. Przydałby ci się odstresowywacz. W łazience jest idealne światło do sesji foto. Co za nudny żel pod prysznic. I mydło też. Zastąpmy je pop-item. Rozpuść bazę mydlaną i dodaj barwnik do mydła. Spryskaj Pop It alkoholem do odkażania i wlej różne kolory mydła. Podrap warstwy mydła, żeby trzymały się razem. Spryskaj alkoholem do odkażania, by usunąć bąbelki powietrza. Wylej warstwę przezroczystego mydła. Czas się ogolić. Gdzie moja pianka do golenia? Co ten Pop It tu robi? Pachnie jak mydło. To jest mydło. Spróbuję nim się namydlić. To na nic. Nienawidzę pop-itów. Mam dość. Potrafię narysować równie ładną meduzę. Gdzie one są? O czym ty mówisz? Twoje pop-ity. To koniec. Pozbędę się ich. Moich pazurków z Pop It nie zabierzesz. Odetnij końcówkę kredki i przyklej do tipsa. Pokryj tipsy lakierem i przyklej koraliki. Pomaluj na tęczowe kolory. I jeszcze łatwiej teraz malować. Chyba za ostro zareagowałem. Proszę. Co? Paznokcie z Pop It. Tego już za wiele. Tak, skończyłam. Potrzebuję czystego płótna. Ojej, nareszcie robisz coś użytecznego. Twój obraz jest wspaniały, ale gdzie są farby i pędzle? Malowałam swoim popytowym etui. Roztop różne kredki świecowe. Wlej je w Pop It. Niech zaschną. Wyjmij z formy i przyklej do etui telefonu. Patrz! Oddawaj to, zanim to zniszczysz. Ojejku, Jarku! Umieram z głodu. Tak, w lodówce są lody. No nie, znowu Pop It. Hej, to mój deser.
Dodaj mleka do żelatyny i cukru. Odstaw i podgrzej w kuchence mikrofalowej. Dodaj barwnik spożywczy. Wlej do pop-ita i dodaj patyczek od lodów. Niech stwardnieje. Smacznego! Ochyda! Ty to zjedz! Tak zrobię. Ben wymyślił nowego pranka. Włożył do ust surowy makaron. I udaje, że coś stało mu się z plecami. O, Rozalko, plecy mnie bolą. Umieram. Tylko słuchaj, jak strzela mi w kręgosłupie. Nie wytrzymam. Pomocy! Nie chcę umierać. Jestem zbyt młody. O, Beniu, nie ruszaj się. Ja się tobą zajmę. Weź twoje ulubione cukierki. Mów, czy czegoś potrzebujesz. Rozalka jest taka łatwowierna. To był tylko makaron pękający w moich ustach. Co? Ty paskudny oszuście! Ben uwielbia swoje pachy, więc zrobimy mu lodową niespodziankę. Wyjmij dezodorant ze sztyftu. Wyczyść podstawę i zostaw trochę żelu. Dodaj do wody niebieski barwnik do makijażu. Wlej płyn do tuby. Załóż zatyczkę i włóż do zamrażarki. Ben szykuje się do randki. O, ale zapach! Nie zapomnij o dezodorancie. A, ale zimne! Co się stało? To musi być robota Rozalki. Ben podmienił balsam do twarzy Rozalki. Wyczyść tubkę od balsamu do opalania. I wlej balsam do twarzy. Rozalka chowa się przed słońcem. Hej, Rozalko, dlaczego jesteś taka blada? Gdzie jest twoja opalenizna? Nie chcesz wyglądać tak jak ja? Dobrze, opalę się trochę. Po co spalać skórę, gdy możesz użyć samoopalacza? Dobrze, Tin, masz rację. To mój samoopalacz. Nałożę go trochę i moja skóra będzie błyszczeć. Nic się nie dzieje. Może użyję więcej balsamu.
Zostań tu, Rozalko. Już jesteś trochę opalona. Ha! Nie powiemy jej, że to zwykły balsam. Czy mamy w kuchni coś do jedzenia? Jedzenie dla psa? Nie jest świeże. A to co? O, kakao! Super! Wyczyść paczkę kakao i wsyp brązową mąkę z siemienia lnianego. Trzeba dodać mleko do kakao w proszku. Wymieszaj i ciesz się smakiem. To kakao wygląda dziwnie, a smakuje nawet gorzej. Fuj, to ohydne. Nawet stare jedzenie smakuje lepiej niż to. Poproszę twój bilet. Jasne. Coś jest nie tak z moją torbą. Ojejku! Galaretka? Rozpuść żelatynę w wodzie. Włóż do pojemnika, żeby zrobić warstwy. Włóż różne przedmioty. Poczekaj, aż stwardnieje. I wlej jeszcze jedną warstwę żelatyny. Zrób tak kilka razy. Włóż do torebki, gdy stwardnieje. Moja torba jest bardzo wszechstronna. Spróbuję wyjąć bilety. To pewnie zemsta mojego brata za pistolet w jego torbie. Uszczęśliwię moją siostrę czymś pysznym. Gotuję jej rosół. Pod prysznicem. Bon appétit! Poranny prysznic jest taki odświeżający. A co to za zapach? Pachnie jak jakiś prank. Rosół z prysznica. Dzięki, braciszku. Gdzie jest mój ręcznik? Zabrał go. Ale to mnie nie powstrzyma. Wysusz włosy stylowo.
Papierowe ręczniki pomogą w zrobieniu kapelusza w stylu XVII wieku. Jestem najlepsza w rekonstrukcjach historycznych. Zobacz, jestem żywą kopią dziewczyny z perłą. Podobał Ci się nasz filmik? Napisz w komentarzu, jak sprankujesz swoje rodzeństwo. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.